Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku pierwszej serii, czyli serii Bóg Ojciec. Na vlogu Zbudź się, na kanale Zbudź się, zaczynamy sobie taki duży temat mówiący o śmierci Chrystusa. Mówiący o tym, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. I tak jak nawet teraz podzieliłam to zdanie, tak właśnie jest kilka poziomów i też kilka przestrzeni, w jakich można ten temat zgłębiać, więc jest to duży temat. Myślę, że będziemy sobie w nim siedzieli do końca roku kalendarzowego i będziemy go rozpatrywać w pierwszej serii ze względu na Boga Ojca i w drugiej serii ze względu na Syna, ponieważ w tym wydarzeniu, gdy Jezus Chrystus umiera, uczestniczą tak naprawdę dwie osoby. W zasadzie nawet trzy, no bo jest też Duch Święty, ale na razie zostawmy na razie tą kwestię, bo to już będzie za dużo. Skupmy się na tym, że Bóg Wszechmogący oddaje swojego jedynego Syna i w ten sposób możemy jeszcze bardziej poznać Boga, no właśnie w tym aspekcie dobroci, czyli to, co robimy w pierwszej serii, a jednocześnie możemy się przyjrzeć postawie Syna, który umarł na krzyżu i zrobił to i ze względu na człowieka, ze względu na ciebie i ze względu na swojego Ojca. I to będziemy rozpatrywać właśnie w drugiej serii, bo zrozumienie tego tematu prowadzi nas później do zrozumienia naszej tożsamości, czyli to jest właśnie ten główny temat, wokół którego chciałabym poświęcić drugą serię. No więc tak jak mówię, temat jest duży, gruby, <laughs> jest dużo płaszczyzn, więc będziemy sobie w niego tak powoli wchodzić. Już zaczęliśmy w zasadzie tymi ostatnimi odcinkami, a z kolei te poprzednie były pewnym przygotowaniem, więc jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, nie widziałeś odcinków, które były rok temu, to zachęcam Cię do nadrobienia tych treści, ponieważ już tam troszkę wyjaśniłam takich newralgicznych też punktów, jak rozumieć pewne kwestie i fajnie by było, żebyście to nadrobili, bo to nadaje taki właściwy kontekst, żeby teraz wejść właśnie w tą tematykę śmierci Chrystusa. I słuchajcie, na dzisiaj chcę Was zaprosić do fragmentu z książki Serce Ojca. To jest książka napisana przez Neila Lozano i jego syna, czyli książkę napisał ojciec i syn. Piszą właśnie o sercu ojca. No dla mnie ta książka jest niesamowicie głęboka, nie tylko dlatego, że Neil Lozano no, porusza ważne tematy też w innych swoich książkach, ale też jest głęboka dlatego, że właśnie pewien aspekt tutaj właśnie serca ojca opisuje zarówno ojciec, jak i syn. I można fajnie się w tym właśnie odnaleźć, jakby zrozumieć dzięki temu jeszcze głębiej ten temat. Książka ma taką okładkę, więc polecam Wam ją serdecznie, na pewno jest dostępna w internecie. Można ją zamówić, jeśli macie ochotę. Ja ją czytam teraz drugi raz, wracam do niej po kilku latach, żeby sobie odświeżyć pewne treści i jednocześnie wejść jeszcze głębiej w ten temat, bo to jest, uważam, temat serca ojca. To jest niekończący się temat. To jest temat, który możemy zgłębiać całe życie i tak go nie zgłębimy w pełni. Tak, i słuchajcie, tutaj jest taki fragmencik, który Wam przeczytam i za chwilę jakoś tam skomentuję i się do niego odniosę. I czytamy tak. Czy mamy świadomość tego, że każdej tragedii, każdej stracie towarzyszy ból złamanego serca ojca? Patrząc jedynie na własne cierpienie, kwestionujemy czasem dobroć Boga, albo mamy do Niego pretensje, że w ogóle stworzył ten świat. Jednak Bóg wybrał nas, wiedząc, że będzie musiał doświadczyć bólu i cierpienia, które zadamy sami sobie, że będzie musiał nas stracić. Wybrał nas, swoją wolą powołał nas do istnienia i podtrzymuje je w nas swoją miłością, pomimo bólu. Złamane serce Ojca jest najbardziej widoczne w wyniszczonym ciele Syna, które wisi na krzyżu. Jezus powiedział: kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Jego śmierć była nie tylko następstwem wszystkich naszych grzechów, ale też najczystszym wyrazem miłości Ojca. Chcę się odnieść tutaj do kilku kwestii w tym fragmencie. Przede wszystkim myślę, że najłatwiej nam zrozumieć pewien temat, kiedy współodczuwamy go w jakiś sposób. Wchodzimy w dany temat z empatią, więc zachęcam Was, żebyście w ogóle pomyśleli o tym, jak się czujecie wy jako rodzice, jeżeli ktoś z Was ma już doświadczenia bycia rodzicem, czy to ojcem, co jest pięknym błogosławieństwem, czy też matką, co również jest wspaniałe, to jakby zastanówcie się, jak wy jako rodzice czujecie się w momencie, gdy wasze dziecko spotyka krzywda, gdy wasze dziecko doświadcza cierpienia, gdy wasze dziecko spotyka jakaś sytuacja, która jest niesprawiedliwością, nie powinna mieć miejsca i w ten niesprawiedliwy sposób robi krzywdę waszemu dziecku.
Albo przykład sytuacji, gdy jednak pewna krzywda dzieje się sprawiedliwie i wasze dziecko po prostu podejmując decyzję w swojej wolnej woli, podejmuje decyzję, która sprawia mu krzywdę. I wy jako rodzice widzicie, jak wasze dziecko cierpi. Kto nie ma takiego doświadczenia bycia rodzicem, może spróbować sobie to wyobrazić. Czy jak już faktycznie będziesz mieć to swoje ukochane maleństwo, to czy będzie ci łatwo patrzeć, jak ono cierpi, jak doświadcza trudności. I zobaczcie, tak podejrzewam, że jednak w większości z nas rodzi się przekonanie, że to nie jest fajny obraz, nie ma w nas zgody na to, żeby nasze dziecko doświadczało właśnie trudu, cierpienia, niesprawiedliwości albo sprawiedliwych konsekwencji swojej decyzji, ale przykrych konsekwencji. Myślę, że każdy z nas jednak chce dla dziecka, czy to swojego, czy nawet obcego czasem, chce jak najlepiej. Po prostu jest w nas ludziach jakaś taka troska o małe życie. Takie małe, niewinne życie, które troszkę jeszcze nie ogarnia, troszkę się gubi. I zobaczcie, jakby to jest dla mnie fenomen, nie? Co się dzieje w nas dorosłych, że my jako ludzie, dla nas to jest raczej naturalne, jakby pomijając tutaj kwestie patologiczne, raczej jest to dla nas naturalne, że rodzice martwią się o swoje dziecko, troszczą i je chronią, a nie jest dla nas naturalne, że Bóg Ojciec działa tak wobec swoich dzieci. I pojawia się cały czas, pojawia się po prostu szereg takich pytań w komentarzach, na które ja nie odpowiadam, bo no właśnie, bo trzeba przejść po prostu całą serię Bóg Ojciec i całą serię DNA. <laughs> I potrzeba na to co najmniej 2 lat, żeby zrozumieć ten temat, głęboko w niego wejść. Bo pojawiają się komentarze, jak Bóg mógł dopuścić do wojny. Tak, Bożą miłość najbardziej widać na oddziałach dziecięcych, onkologicznych. Więc tak jak mówię, nie wchodzę w ten temat, ale zobaczcie, jak bardzo łatwo jest nam podważyć miłość Boga Ojca do swoich dzieci. Oczywiście to, że pojawiają się choroby, to, że pojawia się cierpienie, to jest w ogóle inny temat. To jest temat świadomości duchowej, o tym będę mówić w trzeciej serii. Będę mówiła o tym, no właśnie, co tutaj jest napisane, że my sami stajemy się przyczyną grzechu w naszym życiu i przyczyną też przykrych konsekwencji z tego wynikających. Ale ten temat będę rozwijać w trzeciej serii. Natomiast dzisiaj chcę podkreślić, że jeżeli ty jako człowiek jesteś w stanie troszczyć się o swoje dziecko, to o ileż bardziej doskonały Bóg. No wybacz, <laughs> ale nawet jeśli jesteś najwspanialszym człowiekiem na ziemi, to Bóg jest dużo bardziej doskonały od ciebie. O ileż bardziej On troszczy się o ciebie. I o ileż bardziej pęka mu serce, gdy widzi, jak jego syn cierpi. Zarówno syn na krzyżu, jak i syn, którym ty jesteś. I te słowa kieruję też do kobiet. Będziemy sobie też o tym mówić, że kobiety są również synami Bożymi. Będę też się odwoływać do konkretnych podpunktów w katechizmie, gdzie jest to również napisane. Nie wiem, czemu się tak mało o tym mówi. Nie jest to jakoś rozpowszechnione, ale ja chcę wam o tym powiedzieć. Jesteś synem Boga. Jesteś synem Boga. Jesteś dzieckiem Boga. Co niedzielę mówimy Ojcze nasz. Gdzie jest twój ojciec? To jest jakiś wyimaginowany ojciec, odległy? Może masz taki wzór ojca z twojego życia i rozumiem cię. Ale nasz Bóg Ojciec jest ojcem doskonałym. Więc kiedy mówisz Ojcze nasz, to możesz wiedzieć, że ten ojciec jest blisko ciebie i ten ojciec po prostu dzieli z tobą każdą radość, ale pęka mu serce, kiedy widzi cierpienie swojego syna. I to, co chciałabym tu jeszcze podkreślić w tym fragmencie, no właśnie, że no patrząc jedynie na własne cierpienie, kwestionujemy czasem dobroć Boga. To tu już troszkę się do tego odniosłam. Że sami sobie właśnie zadajemy to cierpienie, to będzie w serii trzeciej. <laughs> Ale zobaczcie, to jest taka ciekawa kwestia, że Bóg, tutaj przytoczę, jednak Bóg wybrał nas, wiedząc, że będzie musiał doświadczyć bólu. I to jest dla mnie, powiem wam, niesamowite. Jakby mi się to naprawdę nie mieści w głowie, jak można wybrać danego człowieka, wiedząc, że jednak ta decyzja będzie się wiązała z bólem. No nie, w ogóle jak można wybrać słabego człowieka, grzesznego człowieka, mając świadomość, że ta decyzja będzie się wiązała z bólem. I to bólem spowodowanym naszym działaniem, gdy my odwracamy się od Ojca, wtedy serce Ojca pęka, ale też bólem, gdy Bóg oddaje swojego jedynego Syna, żeby nas jednak przyciągnąć, żeby nas uratować, żebyśmy mieli po prostu, wiecie, autostradę miłości z powrotem do serca Ojca, nie? I to jest też opisane w tej książce, jak właśnie serce Ojca jest złamane podwójnie. I z powodu właśnie straty nas, czyli swoich dzieci, bo zostaliśmy właśnie straceni i oddzieleni przez grzech. I jednocześnie serce Ojca jest złamane, kiedy Jezus wisi na krzyżu, zawisa na krzyżu, żeby nas uratować, żeby nas odzyskać z tej straty.
Ale no to jest ból. To jest ból, nie wiem, czy jesteście w stanie sobie wyobrazić własne dziecko wiszące na krzyżu przybite, nie? To jest, uważam, obraz hardkorowy. A to miało miejsce. No więc... No właśnie, Jego śmierć była nie tylko następstwem wszystkich naszych grzechów, ale też najczystszym wyrazem miłości Ojca. Będziemy sobie wchodzić w ten temat głębiej, że właśnie patrząc na krzyż widzimy serce Ojca, które jednocześnie właśnie jest rozdarte i to podwójnie po prostu przeżywa, naprawdę przeżywa. Słuchajcie, jest fragment, gdzie jest napisane, że Bóg kocha nas zazdrosną miłością. Dla mnie to jest fragment, który naprawdę pokazuje mi, że Bóg potrafi też tak odczuwać emocjonalnie, tak? A oczywiście no nie możemy tego przekładać jeden do jednego na nasz tutaj jakby ten świat, tak? I jakieś nasze ludzkie odczucia, ale jeżeli Bóg potrafi być zazdrosny, to jak bardzo On może też odczuwać właśnie to cierpienie i to rozdarcie, smutek z powodu straty syna. No nie? No, a zarazem patrząc na krzyż widzimy po prostu miłość Ojca, która była gotowa właśnie oddać syna i przeżyć jeszcze raz to rozdarcie serca, przeżyć jeszcze raz to rozdarcie serca, żeby uratować swoje dzieci. To jest właśnie Bóg Ojciec. Będziemy w to lecieć dalej. Na dzisiaj tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia.